Kamień chyba. Kawałek dalej jest. Już kieliszek.
O kurwa! Ja pier...
A, już nie odpali.
Odpali chyba, kurwa, wyjedzie.
Nie, zobacz jaki jest.
Ale widzieliśmy. Ale go złapałem.
Ale... Drut! Działa!
Idziemy chyba.
Jesteś ciarza, nie ma zaraz wyjechało.
Głupio zrobił.
A jak on to zrobił?
Szedł bokiem, złapał tył, zamiast po prostu pozwolić mu
Ja bym go...
Zrzucić go.
nie, pozwolić mu zgasnąć, to on walczył, walczył, walczył i zachował się.
Nie zatrzyma, no.
Jakby dał mu po prostu zgasnąć, to by po prostu się, wiesz, nawet by się nie sturlał. Dobrze, że mam.
Ja bym go do tyłu trochę zepchnął w ogóle.
Nic się nie pali.
Dupa ci się pali.
To tylko olej, kurwa, rozgrzany i tyle.
Oni lepiej stamtąd zejdą. Otwórzcie maskę. Dołóżcie do ognia.
Olej benzyny.
Olej benzyną, no. Pali się dać kiełbaski.
Popatrz tam na auto.
Spoko. Popatrzę, przeszukam i wiesz.
Tam nie ma co jest.
Ja już go prawie wyciągnął w ogóle, nie? I...
Nie powinien walczyć, powinien dać mu zgasnąć i by jeszcze raz odpalił, by pojechał.
No.
Nie go zepchnął trochę dalej, to...
No też tak myślałem, że mogliby go zepchnąć, nie?
Oczywiście, że mam. Delikatnie się sturlał.
Tak.
Przez dach. Głupio robił, bo wiesz, walczył w zakręcie, bo już go stawiał tak. Powinien dać mu zgasnąć, odpaliłby jeszcze raz, pojechałby. A on walczył, walczył, walczył i go wciągnęło, wiesz. I się przeturlał.
Turysta na drodze.
Hmm?
Taki turysta na środku drogi.
To nie turysta, to jego kamera.
Tak?
Mhm.
A.
Nagrałeś?
Oczywiście.
Można rzucić okiem? Czy nie za bardzo?
Czekaj, to się nagrywa.
A dalej? No ale to co, głos będziesz ten? Później coś tam? Działał z głosem?
Wiesz. Okay. Wasza nie złapała.
Bo? <laughs> Bo nie. Nie, bo nie.
Nie, bo nie ten zakręt złapało.
<laughs> Łapała. <laughs>
Ostatni kawałek.
No.
No się przeturlał, ani ten.
No, taką rolkę.
Głupio, że wiesz, walczył. Masz to z tamtej strony?
Co?
Masz to z tamtej strony?
Tak. Znaczy nie, no, wejście tylko.
A.
To paru grubo, nie?
Hmm?
Paru grubo tu poszło.
Jest te grupowe ładnie szło. Bokami.
Dobra. Ja idę do auta. Już koniec.
Chcesz herbatę?
Nie, dzięki.
Albo kawę?
Mam wszystko.
Akurat poszliśmy. <laughs> Akurat za zakręt się schowaliśmy. A jeb. Akcja jakaś. Bywa.
Wczoraj rolkę wzięliśmy, dzisiaj teraz.